Dzisiaj mamy już końcówkę turnieju Europokolenia. W dniu dzisiejszym na hale C O S-u Torwa-, na Torwarze w Warszawie odbywa się finał turnieju Europokolenia. Bardzo wysoki poziom, widzę, zawodnicy grają bardzo, bardzo dobrze, ciekawe wyniki, ciekawe rozgrywki. Myślę, że wspaniała inicjatywa, piękna hala, na której możemy grać. Dzięki wsparciu Ministerstwa Sportu i Turystyki może się taki cykl turnieju odbywać. Przypomnijmy, że to było ponad dziewięć turniejów eliminacyjnych i dziesiąty finał właśnie tutaj w Warszawie na największej hali, którą mamy do dyspozycji. Super zabawa i widzę, że piłka futsalowa idzie w dobrym kierunku.
Futsal jak najbardziej jest dyscypliną, która obecnie ma duże szanse. Widać to, to zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży, że są bardzo zainteresowani tego typu rozgrywkami. Oprócz rozgrywek, które dedykuje Mazowiecki Związek Piłki Nożnej, u nas w okręgu również staramy się organizować różnego rodzaju turnieje.
Rodziców, podpatruję, uczę się, może, może przy współpracy z, z Mazowieckim Związkiem bądź, bądź własnymi siłami spróbujemy zorganizować taki turniej w Legionowie bądź w powiecie.
Tak, chcemy, chcemy rozwijać futsal i u nas też w delegaturze Siedlce w turniejach noworocznych będziemy promowali ten rodzaj sportu i zaczniemy też cykliczne rozgrywki dla dzieci na hali.
Futsal jest dla nas taką, można powiedzieć, dodatkową dyscypliną. Jest to coś, co wspiera na pewno ich w rozwoju. Coś innego, bo na co dzień trenujemy na boiskach trawiastych pod balonem u nas na Varsovii, więc jest to na pewno super inicjatywa rozwijająca ich technikę i troszkę te, muszą się też inaczej zachowywać. Nie grają w systemie do, docelowym, czyli siedem na siedem, tylko pięć na pięć. I na pewno podoba im się tutaj, cieszą się, że są na turnieju na hali, tak dużej hali jak Torwar i chcą w każdym kolejnym meczu poprzez dobrą zabawę też na pewno wygrywać.